Kalpirinia weszła. I jeszcze Medryk. Nie Medryk, a yy, Karateka. Dobrze. Ruszyły! Świetnie przyjęła start Savalia, na ostatniej pozycji Kalpirinia. Tam Blue Moon jest, ale już San Marco, ależ tam się tasują. Stawka galopuje mocno, mocno zgrupowana i tysiąc metrów do celownika San Marco. San Marco, Blum, y, y, Blue Moon, Medryk, Czekondo, Martyna, Karateka, dalej Savalia, Carter, Randa, Despinado i w osta- na ostatniej pozycji Kalpirinia. Przed wyjściem na prostą finiszową Medryk, San Marco, to jest czołówka i Czekondo po zewnętrznej. I wyjście na prostą, szeroko, szeroko od bandy, tam San Marco zarobił i to znacznie zarobił trochę i prowadzi. San Marco jest na czele, czterysta pięćdziesiąt metrów do celownika. San Marco finiszuje polem Czekondo, San Marco, Czekondo, Karateka. San Marco ma przewagę, jeszcze dwieście pięćdziesiąt metrów do celownika i San Marco jest na pierwszej pozycji. Finiszują Karateka, Medryk, Despinado finiszuje. San Marco jest na pierwszej pozycji, którego bardzo mocno atakuje Despinado. <coughs> San Marco, Despinado, San Marco, Despinado i w celowniku. San Marco, Despinado, Savalia, Karateka, Medryk, Randa, Czekondo i reszta.